Słuchajcie, robimy test telefonu, bo mam nowy telefon i właściwie jestem w centrum Warszawy. Idę do radia, do Newonce Radio opowiadać oczywiście o reportażu. To jest gdzieś tutaj, nie wiem właściwie gdzie. Nie wiem, jak mnie słychać, bo jestem w maseczce, jestem jeszcze w szaliku, bo niestety tak jest, takie jest powietrze w Warszawie, że no masakra. A tutaj kiedyś była Polska Partia, Zjednoczona Partia Robotnicza. O. No więc jestem już po radiu. Sorry, że wam nie pokazałem środka, w sensie jakiegoś fragmentu rozmowy albo chociaż kulisów, bo jakoś tak się zagadałem ze, z Filipem Skrońcem, który był prowadzącym, że w ogóle o tym nie pomyślałem. Podcast jest już dostępny z tej rozmowy, więc na wszystkich aplikacjach podcastowych znajdźcie sobie podcast Filipa Skrońca z Newonce Radio i tam będę ja opowiadał trochę o reportażu, takim, tak ogólnie o reportażach, o moich postanowieniach noworocznych, jakoś się one dobrze odbiły echem, bardzo dużo osób mi pisało, że, że fajne i właśnie w, zwi- w związku z tymi postanowieniami Filip Skrońc zaprosił mnie do siebie. No, więc poszukajcie sobie, jeżeli jesteście zainteresowani. A teraz, nie wiem, czy widzicie, obraz jest troszeczkę inny, bo nagrywam ten odcinek z telefonu. Mam nowy telefon i chcę sobie sprawdzić po prostu, jak wyjdzie film taki pełny, nagrany wyłącznie telefonem, a nie aparatem. No i chyba fajnie, co nie? Będzie na pewno bardziej spontanicznie, bo jeszcze muszę wszystko trzymać w rąsi, z tego powodu, że nie mam żadnej obudowy do tego i żadnego takiego statywu, statywiku, który mógłby mi to ustawić. Opowiem Wam zaraz o książkach. Baśń o wężowym sercu albo Wtóre słowo o Jakubie Szeli. To jest książka, która pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku dostała nagrodę Nike, czyli została uznana za jedną z najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego, właściwie dziewiętnastego roku, bo ona w dziewiętnastym została wydana. No i to jest opowieść, taka alternatywna trochę wersja historii Jakuba Szeli. Ciekawa, fajnie napisana. No jestem na początku, więc to są takie bardzo na gorąco moje wrażenia. Pierwsze sceny są bardzo ciekawe, bo dotyczą rusałki. W pierwszej scenie, w jednej z pierwszych scen Jakub spotyka rusałkę. W drugiej scenie ta rusałka tak bardzo mu zapada w pamięć, że masturbuje się, myśląc o rusałce. W trzeciej scenie jest chory z powodu jakby miłości czy, czy fascynacji tą rusałką i ona naga, prawdopodobnie ona naga, wchodzi mu pod kołdrę, kiedy on leży w chorobie.
Początek, no bardzo taki erotyczny, ale dalej, ale dalej nie tylko ten motyw jest eksplorowany przez autora. Więcej powiem Wam, jak przeczytam. Na razie jestem na pięćdziesiątej którejś czy siedemdziesiątej którejś stronie, więc nie jest tego wcale dużo. Bardzo ładna pogoda się nam zrobiła. E, roztopy. Właściwie pewnie jak opublikuję ten film, to już śniegu nie będzie. Ale teraz chciałbym Wam powiedzieć o pisaniu, bo ym, ostatnio e, zapytałem Was, czy interesowałoby Was e, właśnie takie moje, moje gadanie o pisaniu i kilka osób napisało, że tak i że bardzo. No więc dzisiaj spróbujmy. E, chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak dużo zajmuje napisanie fragmentu, konkretnie pięciostronicowego fragmentu, który czyta się, myślę, że pięć minut, tak bym obstawiał. A ja pracowałem nad nim, tak sobie mniej więcej wyliczyłem, non-stop, szesnaście godzin, tak mi się wydaje. Mówię tutaj o fragmencie mojej książki właśnie o Izbicy, która wyjdzie w kwietniu. Byłem jeszcze w tamtym tygodniu dopisać właśnie ten fragment pięciostronicowy. Nie wiedziałem, ile oczywiście mi wyjdzie, ale musiałem go dopisać, bo to była taka luka w historii i chcieliśmy ją razem z wydawnictwem uzupełnić. No i udało się znaleźć materiały w I P N-ie, więc mierząc już czas napisania właśnie pracy nad tym pięciostronicowym fragmentem, startujemy od wyjazdu do I P N-u, dojeżdżam do I P N-u, zapoznaję się z tymi materiałami, notuję sobie, czy tam kopiuję w jakiś sposób, przyjeżdżam do domu, piszę, spisuję, co tam mam, analizuję, co w tekście wyciąć, a co zostawić, no i sobie piszę. Piszę, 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 kończę, szczytuję, w miarę mi się podoba e, i wysyłam do mojej redaktorki, która to sczytuje jeszcze raz, e, wkłada na stronie, wprowadza jakieś tam błędy, e, wprowadza jakieś tam poprawki, e, ja je akceptuję i to jest mniej więcej właśnie szesnaście godzin. To znaczy nie, no, z, z poprawkami redaktorki będzie więcej, ale sam moment wysłania takiego fragmentu skonstruowanego na podstawie dokumentów, że trzeba gdzieś pojechać, coś sprawdzić, no to to jest szesnaście godzin, a waszego czytania to będzie właśnie takie pięć minut. Nie mówię tego po to, żeby jakoś narzekać, że o Boże, pisanie jest takie trudne, wy to tak szybko przeczytacie, a ja to tak długo pisałem.
Ale chciałbym po prostu, żebyście tak sobie proporcje wyobrazili, nie? Ile nad różnymi fragmentami trzeba posiedzieć. Oczywiście fragment fragmentowi nierówny, bo ja niektóre fragmenty, które są prostsze do napisania, napisałem na pewno szybciej, nie wychodząc z domu, tylko na przykład, no nie wiem, na podstawie tego, co pamiętałem, albo na podstawie rozmowy z jakimś bohaterem, to też inaczej będzie trwało, i to znaczy dłużej albo krócej, wszystko zależy. No ale to daje jakieś takie wyobrażenie, jak sobie pięć minut wybranego fragmentu porównamy z szesnastoma mniej więcej non-stop godzinami pracy. W ogóle teraz pracuję, pracuję nad swoją nową stroną, swoją nową stroną i nie będzie to, czytam, recenzuję, tylko, tylko coś nowego. Myślę, że niedługo Wam już pokażę. Chcę, żeby na tej stronie, która będzie właśnie taką osobistą e, moją witryną, skupiały się wszystkie te rzeczy, które robię, żeby wszystko było w jednym miejscu, bo teraz wydaje mi się, że jak się wchodzi na bloga, to tego nie widać, a chciałbym, żeby jednak było wszystko widać od razu w jednym miejscu i wszystko, co robię, było takie ogarnialne. Więc sobie teraz tutaj troszeczkę z H T M L-em pracuję i nie czytam. I tak się zastanawiam, jak, jak będzie wyglądał ten filmik, który jest nagrany wyłącznie telefonem, czy głos będzie dobry, bo to właściwie o głos chodzi. Dzisiaj już jest tak, że te telefony naprawdę dają radę i można nimi mega dobre filmy nagrywać. Ja tutaj mam opcję cztery K nagrywania. Nie nagrywam teraz w cztery K, no bo uważam, że to jest za dużo. W, nagrywam w Full H D, czyli w tysiąc osiemdziesiąt p, tak to się nazywa. No to jest ta jedna z najlepszych jakości na YouTubie teraz dostępna i to wystarczy. Więc dajcie znać pod filmem w komentarzach, czy tego się dobrze słucha, czy to jest fajnie nagrane, jeżeli chodzi właśnie o jakość przede wszystkim. Takie filmy nagrane telefonem są fajniejsze pod jednym względem. One są na pewno bardziej takie szorstkie, mniej trochę dopracowane, ale bardziej prawdziwe i bardziej spontaniczne. I mi się to bardzo podoba, że nie musi być to wszystko takie wycyckane, a jest właśnie takie o. Teraz jestem, mam ochotę coś powiedzieć, mam ochotę coś wam, o czymś wam dać znać, to od razu nagrywam, a nie muszę wyciągać aparatu i stawiać, ustawiać sobie statywu. Mogę was zabrać na spacer, tak jak ostatnio.
A w ogóle wczoraj, wczoraj wrzuciłem na Instagrama zdjęcie, w którym polecam ciekawe książki o Stanach Zjednoczonych. No, dlaczego? No dlatego, że mieliśmy ostatnio inaugurację prezydentury Joe Bidena i z tego względu na Instagramie i na Facebooku wrzuciłem zdjęcie i post, w którym polecam książki o Stanach Zjednoczonych z amerykańskiej serii wydawnictwa Czarnego, które bardzo dobrze tłumaczą współczesną Amerykę. Więc odsiałem wszystkie te książki, które oczywiście spośród tych, które mam, odsiałem te wszystkie, które dotyczą historii Ameryki albo jakichś takich bardzo pobocznych wątków, na przykład muzyki, na przykład nie mówiłem o świetnej Patti Smith, o poniedziałkowych dzieciach, jednej z moich ulubionych książek w tej serii. Skupiłem się na książkach, które mówią właśnie o takim najwspółcześniejszym obrazie Stanów Zjednoczonych, który go pokazują, którego pokazują i znalazły się w tym zestawieniu takie książki jak Shitshow Charlie'ego Le Duffa. To jest książka właściwie o tym, jak autor podróżuje po Stanach Zjednoczonych i spotyka się głównie, można powiedzieć, że głównie z wyborcami Donalda Trumpa. Pokazuje też kampanię, pokazuje, jak działają od środka media w czasie kampanii i to jest bardzo fajny obraz właśnie współczesnych Stanów Zjednoczonych, który świetnie tłumaczy to, dlaczego właśnie Trump w poprzednich wyborach zwyciężył. I to jest pierwsza książka. Jest na blogu recenzja, na czytam recenzuje kropka p l, więc możecie sobie ją przeczytać i wejść na Instagram, na Rafał Hetman i poczytać, co napisałem pod tym postem. Jest też bardzo fajna książka pod tytułem Nienawiść spółka z o o. Taibbi się nazywa autor tej książki. On też jest dziennikarzem i to też jest książka o wyborach, o kampanii wyborczej i o tym, jak media działają, ale bardzo mocno skupiona właśnie na mediach. Więc jeżeli ktoś się interesuje mediami w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, właśnie chodzi o to, że nie tylko, to warto po tę książkę sięgnąć, bo to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, można bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często odnieść do tego, co obserwujemy w, na rynku mediowym, w mediach w Polsce. I bardzo wiele rzeczy się będzie pokrywać i to będzie chyba dla nas, polskich czytelników, najbardziej interesujące. I zobaczymy, że dokładnie to, co opisuje, te, te patologie mediów w Polsce i nie tylko będziemy sobie to odnosić do, jak się mówi, reżimowej T V P, Ale również zobaczymy, jak dużo za, za, za paznokciami ma T V N i Polsat. Bardzo fajna książka, bardzo, bardzo fajna, polecam Wam. I poleciłem pod tym zdjęciem jeszcze dwie inne książki. Wszyscy wiedzą o zabójstwach czarnych w Ameryce, taki jest tytuł. No i tytuł i właściwie z podtytułem wyjaśniają to samo, wyjaśniają wszystko, co w tej książce jest. To jest książka skupiona na Los Angeles, na tym, co się dzieje w Los Angeles i właśnie na zabójstwach czarnych obywateli Stanów Zjednoczonych. Bardzo taka książka dołująca i pokazująca, z jak wieloma problemami na tle rasowym yy, zmagają się Stany Zjednoczone i społeczeństwo w Stanach Zjednoczonych. I kolejna, ostatnia rzecz, Dziewięć twarzy Nowego Orleanu. To jest taka książka w sumie napisana jak powieść, ale nadal jesteśmy w literaturze faktu, bardzo szczegółowa. To jest opowieść właśnie poprzez kilku, właśnie chyba tych dziewięciu obywa- bohaterów, stąd te dziewięć twarzy. Opowieść o Nowym Orleanie, o, o tym, jak różnorodny jest, ale też z jakimi problemami się zmaga. Ciekawa rzecz, jeżeli właśnie lubicie takie reportaże trochę napisane jak powieść, to być może ten Was zainteresuje, bo on jest właśnie tak napisany. Super są pokazane te postacie, ich losy, bo one są z różnych światów i te różne światy zebrane w jednej książce bardzo fajnie pokazują taki pełny obraz Nowego Orleanu, ale też w domyśle Stanów Zjednoczonych. Więc to są książki, które Wam polecam. Jeżeli właśnie chcecie zerknąć jeszcze na Instagram, to Was zapraszam i no może kogoś zainteresują właśnie w tym okresie. A jeżeli, a jeżeli jeszcze bardziej chcielibyście wejść w ten temat Stanów Zjednoczonych i tego, co warto o nich poczytać, to dodatkowo jeszcze na Facebooku wczoraj, czyli w środę, zależy kiedy będziecie oglądać ten filmik, ale w środę, wrzuciłem taki wpis z pytaniem, co po prostu polecacie o współczesnych Stanach Zjednoczonych. I tam czytelnicy i czytelniczki wrzucali bardzo dużo ciekawych książek różnorodnych i powieści, bo mnie też powieści bardzo interesowały, prosiłem o te powieści w poście, i yy, książek z literatury faktu, więc kto chce, niech sobie wejdzie na Facebooka Rafał Hetman o książkach i znajdzie sobie ten post pod kilkoma, które już się tam pojawiły, bez zdjęcia, taki po prostu z pytaniem i z tekstem. Ale mam aureolę. Czy nie macie wrażenia, bo ja mam takie wrażenie, że jak mówię do telefonu, to jestem jakiś taki bardziej wyluzowany i, i trochę się mniej przejmuję tym, co mówię i w jaki sposób mówię, ale to chyba jest prawdziwsze. No nie wiem, czy też macie takie wrażenie.